No, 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 no.
No, no, no jest, ślicznotka moja kochana.
Cały drżysz.
Cześć, Klawy. Widzę, że wszystko zrobione.
Wymieniłem wszystkie stuknięte elementy i szybę oczywiście.
No pięknie. A co to jest?
To prezent, Blacha. Nowe, lepsze radio. Wyjąłem go z auta dostarczonego przez tego twojego chłopaczka. Zmieniacz 10 płyt kompaktowych? Woo! Potężniejsze basy.
Ktoś cię prosił o to? Kto cię prosił? Miałeś naprawić ślicznotkę, tak? Miała być tak jak dawniej, tak? Tak? A co ty mi robisz? Co ty mi robisz? Co to jest? Co to jest? Dziury w tapicerce mi robisz? Widziałeś to?
Popieprzyło cię, ślicznotkę blachy poprawiasz?
Zabieram ją i nie płacę.
Blacha, nie przeginaj, no.
Ty nie przeginaj. Nie płacę. Ale mam prezent dla ciebie. Wyczyść dziuplę. Zostaw tylko legale, reszta won. Wieczorem mendownia naciera na twój warsztat.
No jeśli to prawda, za ślicznotkę nie biorę ani grosza.
No i bardzo dobrze mówisz. Za godzinę u mnie, nawoskowana.